Siemanko, to jest Skipper499, a to jest, jak widzicie, GTA 4, ten dodatek. Nie będę czytał jego nazwy. Dobra i tak, najpierw chciałbym wam powiedzieć, dlaczego nie robię streamów z niczego. Ponieważ niestety mi się spuchła bateria w tablecie, którego używam jako podgląd, chyba dokładnie jako podgląd czatu na YouTubie. Przez co no jedno urządzenie mniej mam. Znaczy ogólnie miałbym z nim cztery urządzenia. Jedno od takiego Steam Decka, co Stream Linka, nie wiem jak to się nazywa, Stream Linka chyba, Stream Decka, co się naciska na konkretny przycisk, w tym wypadku na ekran telefonu i tam się w OBS-ie przełączają różne rzeczy. Drugi mam telefon od podglądu albo czatu z YouTube'a, albo z Twitcha, a trzeci po prostu jako jakiś taki podgląd czasami, bądź odsłuch, będę może sobie właśnie odsłuch robił na słuchawki takie douszne, żeby po prostu słyszeć nie to, co mówię, tylko czat. Będę próbował sobie zrobić takie coś właśnie, żeby nie musieć czatu czytać, żeby mi po prostu czytało to samo. Ale to pewnie tylko z jedną platformą będzie działało, więc no. W każdym razie no coś takiego planuję zrobić. Tak. Dzisiaj zrobimy prawdopodobnie Billy'ego, chyba tak, Billy'ego, a w następnym odcinku albo w kolejnym zrobimy wyścig bądź wojnę gangów. Zobaczymy, jak to wygląda. Też posiłujemy się na rękę, no i mam zamiar zadzwonić do któregoś gościa, który... Ej. Mam zamiar dzwonić do kogoś. Wybierz. O, do Air Hockey'a, żeby zagrać w Air Hockey'a. No to wszystko inne w zasadzie może odpaść, bo nie grałem tylko w tego Air Hockey'a. Mam nadzieję, że dobrze czytam po angielsku. Jak widzicie, mam troszkę niestety mniej chyba zdrowia. Chociaż nie, to chyba jest kamizelka w sumie. No to będzie kamizelka troszkę uszkodzona. W tak każdym razie zaczynamy. Game Readera mam odpalonego. No niestety prawdopodobnie no teraz będzie taki szybszy dialog, ponieważ tam raz próbowałem nagrać, ale na próbę tylko to robiłem, żeby zobaczyć, czy szybkość będzie czytania lepsza. Rozpoznawania tego tekstu z napisów i czytania. Dobra, w takim razie już nie gadam więcej, tylko oglądamy.
Billy, według mnie chyba nie mamy wyboru. Ja mam wybór, jestem wolnym człowiekiem, nie żadnym niewolnikiem. Mam wybór.
Jim, uwielbiam cię, ale odkąd osiągnąłeś wiek
Since you've hit middle age, you really lost something.
Yeah, and since you've fucking been strung out on the shit, you've lost something, you fucking mind.
średni, to naprawdę coś straciłeś. Oh. Też coś straciłeś.
Jesus, Jim, who the fuck you speaking to, huh?
Rozum żeś kurwa stracił.
Hey, what's up?
Spokojnie.
I'm just trying to explain to our friend here that possession is 9/10 of the law.
Uważaj, komu tak pierdolisz. Próbuję wyjaśnić naszemu koledze, że posiadanie zasobów to podstawa władzy.
We should make the slopes pay us back. Billy, I got Chad on the phone.
Billy, Chad jest na linii.
Pay us back for what?
Do zapłaty za co?
Look, we have a business opportunity here, Johnny. I think a guy like you should be pleased.
Mamy tu grunt na interes. Myślę, że to się spodoba komuś takiemu jak ty.
Yeah, but Jim says there's some problem.
There is. That H we stole.
Spoko, ale Jim mówi, że coś jest nie tak.
It belonged to the Chinese. The deadbeats told them we got it and they want it back.
Jest hera, którą zwinęliśmy, należała do Chińczyków.
So?
Fuck 'em.
No i?
Finally!
Chuj z nimi.
Billy, Chad's on the phone about the meeting.
Nareszcie. Chad dzwoni w sprawie spotkania.
Look, normally I'd be down for that, but these aren't the type of dudes you just say fuck 'em to.
Słuchaj, normalnie bym na to poszedł, ale to nie są kolesie, którym można powiedzieć chuj z wami.
There's some heavily armed, pissed off motherfuckers who killed a couple of angels when they found out their shit was gone.
To banda dobrze uzbrojonych i wnerwionych skurwieli, którzy zabili kilku łebków od aniołów na wieść o zniknięciu ich towaru.
Now, I'm thinking maybe we could strike up a deal with them.
Zastanawiam się, czy by nie zrobić z nimi układu.
Okay. Okay.
Dobra.
Yeah, why don't you just suck 'em off while you're at it?
Dobra, weź im od razu pociągnij druta.
And tell Chad I'm sober as can be over here!
I powiedz Chadowi, że jestem trzeźwy jak nigdy.
That's what I Look, I just think that given this war we're back into with the Angels of Death, and given the fact that one or possibly two government agencies are looking into our shit, that offloading the heroin would be a good idea, all right?
Słuchaj, skoro znowu wojujemy z aniołami śmierci, a jedna lub nawet dwie agencje rządowe wtryniają się w nasze sprawy, to może oddanie tej heroiny to dobry pomysł, nie?
And looking for a fight is the wrong thing to do right now, given the fact that we can't even stop fighting amongst ourselves.
A szukanie zaczepki to bezsensowny ruch. Skoro sami nie umiemy przestać kłócić się między sobą.
Yeah, you're right. We should probably all get in a circle, hold hands, pray, sing Kumbaya.
No pewnie jeszcze powinniśmy stanąć w kółeczku. Złapać się za ręce, modlić i śpiewać Panie przybądź.
Yeah, whatever. This ain't no joking matter, Billy.
Jak se tam chcesz, nie ma się co śmiać, Billy.
We'll either end up dead in the ground or back in the lockup with you.
Albo skończy się tak, że będziemy gryźć glebę.
I ain't going back there. I'd rather be dead.
Ja do celi nie wracam, prędzej zdechnę.
Well, you don't have to do either, man.
No właśnie.
I just think that getting rid of that stuff now is the right thing to do.
Można tego wszystkiego uniknąć. Według mnie należy się pozbyć tego towaru.
Okay.
Dobra.
Zobaczymy. No tylko chwilę po prostu grałem. Nigdzie nie dotarłem, tylko jechałem po prostu jeszcze do tego celu, co oni jadą. No nie, no. Dobra, udało się na szczęście.
Oddajemy towar żółtkom. Nie pasuje mi to.
Well, Billy says we're doing it. So get doing it.
Billy kazał tak zrobić, więc bierz się do roboty. To nie ja mam problemy z kierownictwem, Johnny.
You ever had a girlfriend, Brian?
Miałeś kiedyś dziewczynę, Brian? Nie będę marnować czasu na takie pierdoły. Mam bracholi. Dupy są w lokalu.
Too right, man. Guy like you shouldn't waste time with all that shit.
Racja, stary. Taki facet jak ty nie powinien marnować czasu na te bzdety.
No to idziemy. Ważne, żeby mi tutaj większość tekstów czytał. Dla mnie to będzie bardzo duże ułatwienie podczas jazdy.
I'm surprised Billy agreed to this. It's the first smart move he's made since getting out of rehab.
Dziwne, że Billy się na to zgodził. To byłoby jego pierwsze mądre posunięcie, odkąd skończył odwyk.
Yeah, maybe he's starting to calm down.
Może zaczyna się uspokajać.
Maybe he stuck too much of that brown into his arm then.
Albo pyknął sobie wtedy za dużo hery.
Coś mi się wydaje, że to nie zrobimy tego, co chce Johnny, tylko to, co chce Billy. Czyli pewnie nie sprzedamy tej... Znaczy nie wywalimy tej Hery, czy
How'd you find out that
Jak się dowiedziałeś, że
tam co mamy z nią zrobić.
H belonged to the Triads?
ten towar należał do Triad?
They got word out all over town.
Dali cynk całemu miastu.
Brought it into Liberty on a ship called the Platypus a few weeks back.
Przyjechała do Liberty na statku Platypus kilka tygodni wcześniej.
Shit, Jim.
Cholera, Jim. Z ciebie to dopiero źródło informacji, co?
You're just a font of information, aren't you?
Szkoda, że Game Reader nie sczytuje tych wszystkich dialogów i po prostu w kolejce ich nie puszcza. Niby to by słabo było odnośnie zgrania z
Cops are poking around, Bill.
Gliny coś niuchają,
obrazem,
We should chill out.
Bill. Powinniśmy wyluzować.
You haven't been talking, have you?
Chyba nie sypałeś, co?
ale ogólnie chyba by było spoko.
Nie zapominaj, co się stało, kiedy koniu zaczął kablować.
Forgetting what happened when Horse sang his little ditty.
I'd never talk to a pig.
Nie gadam z psiarnią.
But there's a lesson to be learned, all right.
Ale lekcja nie pójdzie na marne.
Johnny, you're wasting away, man.
Johnny, marniejesz w oczach.
I think it's all the worrying you do. Why don't you hit the weights later?
Za dużo się zamartwiasz. Może skiknij sobie później na siłkę.
You're not as big as those days when you hit the roids either, William.
Ty też nie jesteś już tak napakowany jak za czasów, kiedy brałeś koks, William. Może w łapach zmian nie ma?
My arms might not be, but there's other parts that are a lot bigger now that I'm off the drugs.
Ale po odstawce prochów inne rzeczy zrobiły mi się większe.
Just ask Ashley.
Zapytaj Ashley.
Shit, Billy. You're the fucking man, huh?
Cholera, Billy!
How about you beat us brothers in a race just to prove it?
Zajebisty jesteś. Udowodnij to, pokonując w wyścigu nas wszystkich.
Aha, mamy się ścigać, no fajnie. A ja akurat zwolniłem. Nie no, po prostu świetnie.
Coming past.
To jedziemy. Oni pewnie oskryptowani są i dlatego tak wolno jadą. W normalnych warunkach raczej nie byłbym najszybszy. Jako bohater GTA. <laughs> To jestem akurat, ale tak to bym nie był pewnie najszybszy. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że ich tak wyprzedziłem, bo nie wiem, czy oni tam coś nie będą gadać między sobą, ale mniejsza. Najważniejsze jest, że wygrywamy. I może to jest już niedaleko. Kurde, nie lubię tej kamery tak zrównanej z praktycznie podłożem.
Well, Bill, I may have beat you, but you're still the fucking man in my book.
Bill, może i cię pokonałem, ale dla mnie i tak jesteś zajebisty.
All right, Jim, Johnny, since you two were both so vocal in your support of this deal, you two are going to be the ones to hand over the brown to the slums.
Dobra. Jim, Johnny, skoro tak głośno wspieraliście ten interes, to wy dwaj dostarczycie Herę Kitajtom.
What?
Co?
You and your boy here are gonna be doing?
A co będziecie robić ze swoim chłoptasiem?
We are going to watch your backs because unlike this fat man here, I just don't trust those little yellow bastards.
Będziemy was osłaniać? Bo w przeciwieństwie do tego grubasa, po prostu nie ufam tym żółtym draniom.
Good luck. Hey, they don't need luck.
Powodzenia.
We're looking out for them.
Nie trzeba im szczęścia, skoro my mamy ich na oku.
This better be cool, man.
Oby akcja poszła na spokojnie.
So, Johnny, this is...
No Johnny.
Okay. We gonna be cool and do this thing?
Dobra. Załatwimy to na spokojnie?
So let me get this straight.
Niech no zrozumiem.
You are here to sell us back our heroin.
Przyjechaliście odsprzedać nam naszą heroinę.
The heroin my cousin sweated over in order to bring to this country, only to have it stolen.
Heroinę, którą moi kuzyni w pocie czoła sprowadzili do tego kraju, tylko po to, żeby ją ukradziono?
Look, man, we can do business or go to war.
Albo robimy interes, albo będzie wojna.
It's your call.
Twój wybór.
In this country, they seem to be the same thing, you stupid pieces of shit!
W tym kraju to chyba jedno i to samo.
Fuck you!
Zasrańcy. Spierdalaj.
Okej.
Where the fuck's Billy?
Kurwa, gdzie jest Billy? Po prostu weź ten towar.
O kurde.
No way out. You're fucking surrounded. I'm coming for you!
Fucking dead!
Got him on lock.
Lost damn fucking sheep! You fucking ready for this?
I can shut the fucking out!
Die, you fucks! Your time is fucking up! You're dead man! This what you're looking for, shithead?
No dalej, idziemy.
Nie mają niestety. W większości nie mają broni, której ja używam.
Johnny, chodź tu.
You know who I am?
Ruchy, ruchy.
Będę z celownikiem biegł jednak.
Come on, motherfuckers! Come on! You think I give a fucking shit? Come the fuck on! Fucking die!
Nie, nie mam nic takiego, z czego mógłbym sobie skorzystać.
Trzymaj się blisko, brachu.
Niestety już się nam amunicja kończy, z tego co widzę.
Zwijajmy się stąd.
Dobra, biorę sobie tego obrzyna, co tam jest.
Take it!
Ruchy, brachu.
Ajdź, no, weź idź zresztą normalnie. Fajnie, debil spadł, ja pierniczę. Ech, Jezu, chciałem, żeby złapał się.
It ends here!
Jak on wtedy szedł, że... No nie, no znowu, no czemu on nie idzie, kurde, po tej drabinie głupiej? No i jest policja.
Wystawiłeś mnie, Johnny. Wystawiłeś mnie. Ręce do góry. Już. Niech cię chuj, Johnny. Już nie żyjesz. Zamknij się do jasnej cholery. Zamknij się. Ale chujoza.
No właśnie.
Johnny Klebitz.
Brian, man, shit's fucked.
Brian, wszystko się zjebało.
Billy's been taken down.
Kapnęli Billy'ego.
Where are you?
Gdzie jesteś? Bill ma przejebane. Dzięki tobie, jestem za rogiem.
We're coming.
Już idziemy.
Wait there.
Czekaj tam.
Let's get back to the bikes.
Wracajmy do motorów.
No. To ja go zabiłem? Nie. Jak się schodzi stąd? A tędy tutaj, dobra. Ten się znowu wywalił, Boże.
What was all that about?
O co tam poszło?
I don't know, man.
Nie mam pojęcia, stary.
Billy sounded pissed.
Billy brzmiał na wkurzonego.
He's gonna have plenty of time to think about his anger on the inside.
W kiciu będzie miał czas, żeby przemyśleć swoją złość.
Why'd he bring me into it? We got more important things to think about.
Dlaczego mnie w to wciągnął? Mamy do ogarnięcia ważniejsze sprawy.
Without Billy, we got no leader.
Bez Billy'ego nie mamy przywódcy.
You're gonna have to take charge of the chapter, man.
Będziesz musiał przejąć kontrolę nad grupą.
It's like being made captain of a sinking ship.
To jak bycie mianowanym kapitanem tonącego statku.
What am I gonna do?
Co mam robić?
You're gonna stick by your brothers.
Masz być lojalny wobec twoich braci.
We gotta pull together now.
Musimy się teraz trzymać razem.
You're right about that.
Co do tego masz rację.
Let's see what Brian's got to say for himself.
Zobaczmy, co Brian ma do powiedzenia.
No właśnie. Chyba jakieś spadki FPS mam, no cóż.
Klebitz, man, what the fuck?
Klebitz, co tam się kurwa stało?
What happened back there? Get your cock out of your hat and get a move on!
Dobra, no to jedziemy.
Dobra. Nie, nie będę zmieniał kamery.
Why couldn't you save Billy?
Dlaczego nie uratowałeś Billy'ego?
What do you mean? Johnny and I were getting jumped.
O co ci chodzi? Napadli na mnie i Johnny'ego.
Why weren't you helping Billy?
Czemu sam nie pomogłeś Billy'emu?
I had to help myself, man. I mean, I can't be expected to...
Musiałem pomóc sam sobie. Nie można ode mnie wymagać, że
Billy doesn't have any beef. He's not trucking any bad shit with me.
Billy nic do mnie nie ma. Żadnych zatargów ani nic.
Nie wiem, jakieś dziwne dźwięki słyszałem z tego lektora, ale dobra, mniejsza o to. Jeszcze raz sprawdzę, dobra, była na 100% głośno, więc super. To wolę mieć tak trochę bardziej z góry widok.
Johnny, musimy zebrać wszystkich braci po powrocie.
Gotta have a meet for all the brothers when we get back. Tell them what happened.
Powiemy, co się stało.
Yeah, I'm real keen to tell the brothers what went down.
Jasne. Nie mogę się doczekać, aż powiemy braciom, co zaszło.
All right, Brian. I'd like to know what the fuck went down as well.
Dobra, Brian. Też chciałbym wiedzieć, co tam się odpierdalało.
Brian, man, what the fuck were you and Billy doing while those triads jumped on me and Jim?
Brian, no ja pierdolę, co robiliście z Billim, kiedy triady chciały nam zrobić rozpierduchę?
Hello, Officer Porkowitz.
No właśnie, co? To musiało być, kurde, ustawiony przez kogoś.
Important question, Brian. What happened there?
Teraz ważne pytanie, Brian. Co się tam stało?
Billy said these triads were ready to deal.
Billy powiedział, że triady były gotowe ubić interes.
You must have fucked shit up, Johnny. Billy never wanted to make nice in the first place.
Musieliście coś zjebać, Johnny. Billy od początku nie chciał zgrywać przyjemniaczka.
Fine. Okay. I'm just hoping my brothers didn't send me into an ambush.
W porządku, mam tylko nadzieję, że moi kumple nie wrobili mnie w zasadzkę.
The Lost Motorcycle Out for
O, nie lubię tego widoku, wolę jak trochę tak z góry jest patrzony.
You're gonna have to take over the chapter presidency, Johnny.
Będziesz musiał przejąć kontrolę nad gangiem, Johnny.
Only thing for it.
To jedyne wyjście.
Not if I got anything to say on it.
Chyba że ja mam coś do powiedzenia i chyba że Billy się o tym dowie.
Not if Billy hears about this. Save it for church, Brian.
Zachowaj to dla kościoła, Brian.
No i zobaczymy, jak ta fabuła dalej się potoczy. Dobra, jadą tam za mną. Tamten tylko miał jakieś problemy. No jedźcie, ziomek, bo nie będę czekał na was nie wiadomo ile. Tamten się wlecze na końcu. O dobra, już jest. Ajdź, no.
Poczekam na nich, żeby nie było. Zgubię swoich i co będzie. Widziałem, że w ankiecie odnośnie DLSS w dziedzictwie Hogwartu zagłosował ktoś na to, żeby zostawić tego DLSS-a mimo tego problemu z dywanem, który tam pokazałem w pewnej minucie na 2 albo 3 sekundy. No cóż. No. Następnym razem też będę na więcej zostawił chyba na 5 sekund. Mimo wszystko.
Jesus, that was heavy, man.
Niezła akcja, ja pierdolę.
What was Billy's fucking problem?
Co odjebało Billiemu?
Nothing wrong with him, buddy.
Wszystko z nim w porządku, kolego.
You two want us to end up all dead?
Chcecie, żebyśmy wszyscy zginęli?
Was right about you. I knew you were a rat.
Billy miał rację co do ciebie.
Now he's gone, man.
Wiedziałem, że jesteś wtyką, a teraz go nie ma.
He ain't gone, Brian. He's gone to prison.
Wcale nie, Brian. On poszedł do paki.
He's not dead.
Przecież nie umarł.
You ratted him out. You ratted him out.
Sprzedałeś go.
No, I didn't. He nearly got me fucking killed.
Sprzedałeś go. To nieprawda.
You set us up. You always wanted to be the one, the man.
Kurwa, przez niego prawie zginąłem. Sypałeś nas, zawsze chciałeś być najważniejszy.
You're a gimp, John. You're gimping a fucking Judas.
Palant i zdrajca jebany.
What the fuck are you talking about, you ass-kissing little weasel?
Co ty pierdolisz?
Hey, Brian, Johnny's not like that, man.
Dupowłazie? Brian, Johnny nie jest taki.
Jim, you're wrong, man.
Mylisz się, Jim, wiem, że z ciebie dobry chłop.
I know you're a good guy, but this Jew prick, he fucked us over, man.
Ale ten żydowski złamas nas wydymał.
He set us up and he called the cops. And you know why?
Wystawił nas i zadzwonił po gliny.
Because they're putting heat on him. They saw him, and they've been calling him.
Bo go zastraszają.
I know because they did the same to me.
Zauważyli go i teraz do niego wydzwaniają.
And they told me you ratted us out.
Ze mną zrobili to samo.
You keep talking like that, you are dead, my little friend.
Powiedzieli mi, że nas wystawiłeś. Gadaj tak dalej, to już po
Fuck you, man.
What?
tobie, staruszku.
You sent Billy to jail, huh?
Pierdol się.
Show us your phone.
Wysłałeś Billy'ego do więzienia.
Prove you ain't been speaking to the law.
I don't prove shit to you, and I didn't talk to no one.
Udowodnij, że nie gadałeś z policją. Gówno ci będę udowadniał, z nikim nie gadałem.
Fuck!
Chuj z tym.
Come on!
You stay away from us, you hear?
Trzymaj się od nas z daleka, jasne?
I guess I gotta take over as chapter president now.
Dobra, Jim, chyba teraz ja muszę przejąć prezesurę w gangu.
When people hear about Billy going down, there's gonna be more pressure on us than ever.
Kiedy ludzie usłyszą o Billim, to doświadczymy takiej presji jak nigdy.
We gotta get through it. Brothers for life, man.
Musimy to przetrwać. Bracia na całe życie.
Lost forever. I'll see you soon.
Lost na zawsze. Do zobaczenia.
Okej, czyli koniec misji. Mam nadzieję, że nikt nie zadzwoni do nas i nie każe nam jakiejś misji konkretnej zrobić. Nie wiem, czy miałem jakiś ten... Czy miałem jakieś szanse, żeby zatrzymać to, co się stało, no ale trudno, no. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam do komentowania, subowania mojego kanału, zapraszam też do innych odcinków z mojej, no, które prowadzę z nich serii. Cześć, na razie!